Otwórz maskę!
Jakby mnie ktoś uderzył w żołądek.
A może to było wcześniej? Mama krzyczała, że jesteś tchórzem.
A ty? Wrzeszczałeś na nią, na mnie.
Zdechłbyś, gdybyś musiał tak żyć, prawda?
Boże, co za syf.
Pamiętasz, jak jedna z tych kobiet popełniła przez ciebie samobójstwo?
Myślę, że te twoje karteczki z napisami śniadanie zostawię w kuchni albo nie mam je dla nikogo, coś załatwią.
Gabinet tatusia.
Kurwa, jak dobrze, że nie zostałem artystą. Miałbym ciężkie życie.
Tak. Ja dobrze wiem, jak ty byś to nazwał.